Co, dobrze się ukryłem za tą głową, nie? No ja wiem, jestem mistrzem chowanego. Kolejna środa i kolejny przegląd śmiesznych filmików w internecie. Tak jest, stęskniliście się? O, mam nadzieję, bo ja bardzo się stęskniłem. <laughs> I dlatego dzisiaj pooglądamy sobie i mam nadzieję, że się pośmiejemy i mam nadzieję, że ogólnie będzie mega zabawnie. Oczywiście jak wy chcecie, żeby było jeszcze bardziej zabawnie, to możecie wysyłać filmiki i memy na mojego Discorda. Link jest oczywiście w opisie. I my w sumie od tego zacznijmy. Pójdźmy na tego Discorda i zobaczmy, co takiego ciekawego tam powysyłaliście. Kiedyś stanął nad brzegiem, gotowych pójść za nim. O Panie! Bardzo fajnie, bardzo fajnie ziomek gra, bardzo mi się to podoba. <laughs> Ja dzisiaj tak się napiłem gazowanego napoju i tak właśnie się zbekałem. <laughs> Myślałem, że się to skończy tym, że się pożygam, <laughs> przecież przysięgam. To jest tempo, to jest tempo!
Przepraszam, mógłby pan trochę wolniej, zaraz mama przyjdzie.
O no, o no, no, no tak. Najgorzej, jak cię rodzic zostawi przy kasie i powie: jeszcze chleb. I nie ma go tak długo, że ty już stoisz, musisz zapłacić i teraz nie ma taty, co teraz? <laughs> Jaki straszny pies. Ja nie mogę, nie chciałbym takiego psa, że to jest pies stworzony tylko i wyłącznie do tego, żeby szczekać. On nie ma żadnego innego celu w życiu. O. Ej, dobra, dajcie znać, czy ktoś już z was oglądał Harry'ego Pottera w tym roku? Ja jeszcze nie. Ale muszę, muszę koniecznie, serio. Dobra, zobaczmy, co jeszcze wysłaliście na kanale memy. Nauczyciel na elekcji czekający, aż się rozłączę po 7 godzinach. Ja. O nie. Ej, czajcie, że ja tak pełno razy miałem, jak były zdalne i ja byłem połączony i zasnąłem jeszcze. To była tragedia, ale nauczyciele nie czekali, po prostu wychodzili, więc nie było przypału. Uwaga, w bananach może grasować niebezpieczny pająk bananowiec. Prosimy o ostrożne pakowanie bananów za pomocą rękawiczek. W razie problemów prosimy zgłosić się do kasjera. Przepraszam za problemy i życzę miłych zakupów. Ej, to jest naprawdę? To jest real? Przerąbane, nie brałbym bananów wtedy. Ej, dobra, memów nie wysłaliście za dużo i jak już są, to w większości nieśmieszne. Proszę się postarać bardziej następny raz. W ogóle widzowie, chciałem wam bardzo podziękować za to, jak przyjęliście odcinek z anarchii.gg. Bardzo wam się spodobał, ja to nagrywam 2 dni po tym i to już ma prawie 10 tysięcy wyświetleń, więc naprawdę mega dziękuję. Aż jestem ciekaw, co tutaj, prawda, pisaliście w komentarzach, sprawdźmy sobie to. Więcej proszę anarchii i taka rada, sprzedaj te fajerwerki. To jest chyba dobry plan, żeby sprzedać te fajerwerki, bo ja tak nie mam elytry, więc w sumie może to zrobię. I jak chcecie więcej odcinków z anarchii, czemu nie? Myślę, że jeszcze jakiś odcinek nagramy. Szczypson powraca do Minecraft. Nie na stałe, na pewno nie na regularne filmy z Minecrafta, przynajmniej tak mi się wydaje, ale na pewno od czasu do czasu będziemy sobie coś z tego Minecrafta nagrywać, bo to jednak fajna gierka jest, nie? Zrobisz Minecraft Survival, proszę, kocham oglądać, jak grasz w Minecraft. No, powiem wam tak, miałem taką myśl, że może na kanał Szczypson Plus wróciłbym Ale tylko i wyłącznie na zasadzie, że robię sobie jakąś paczkę modów i gram tam typowo survival. Aczkolwiek wydaje mi się, że to nie będzie za bardzo dobrze oglądane, że niewiele osób będzie to chciało oglądać, więc tak jestem sceptycznie do tego nastawiony i na razie nie, ale możecie dać znać, co o tym sądzicie. Może akurat mnie przekonacie, nie wiem. Szczypson, a zrobisz odcinek z oceniania gier na telefon? Mogę, ale musicie podać gierki, które chcecie, żebym ocenił, bo ja totalnie nie gram na telefonie i nie wiem nawet, jakie tam są gry. Nagrasz odcinek, gdzie odpowiadasz na komentarze? No proszę cię bardzo, właśnie teraz. <laughs> Cheater Auto Armor miał. Ten gość miał Auto Armor? Co za nieudacznik. Dobra, starczy tych komentarzy, oczywiście wszystkie czytam, jeżeli chcecie, żebym zostawił serducho pod waszym komentarzem, to pod tym odcinkiem napiszcie herbata. A przypnę wam serduszko. Dobra, lećmy z tymi TikTokami. O! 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 <laughs> Jak wpadł. Ja cię sunę, spadają po schodach. On taki ślad zostawił po bucie? Tak! Co jest? Dlaczego tak się stało? Nie, nie kumam. <laughs> Ej, chciałem to kiedyś komuś zrobić, marzę o tym. O, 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 o! Pum! <laughs> Jak zagląda ten goryl.
Widzisz mnie? Widzisz mnie?
Ej, i do szatni, na parking od razu, do autokaru. <laughs> Dobra, on się nie zatrzymuje, jedzie dalej. Ale zarąbiste. <laughs> Dobre, dobre, fajne jest to AI. Okej. Aha, ale banger. Fantastyczny taniec, muszę to nagrać na TikToka. Wpadajcie na TikToka, jak chcecie zobaczyć, jak ja tak właśnie robię.
Here comes Hartman, confident off the gate, carrying good speed, speed tracking well.
<laughs> Oho, Kamil Stoch, Adam Małysz, wszystko naraz, uwaga, poszedł!
Oh, he's fighting it. Whoa! Lost the right sideways off the table.
Pofrunął!
That's a huge miss.
Pofrunął!
He's still in the air, drifting.
Wylądował.
Like sugar on my tongue, tongue, tongue. Your body so sweet, sweet, sweet. Invite me.
Świeży, przestań, przestań, przestań kusić. <laughs> What? Co ty gadasz? <laughs> Jaką to trzeba mieć kontrolę nad tym, że on sobie normalnie tańcuje w środku, ludzie siedzą tam. Dobra, crazy, crazy. O, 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 oj, oj, oj. Aj, aj, aj. Słuchajcie, idą święta, idą święta. Jakby, kurczę, czuję już ten klimacik taki, prawda? Właśnie te piosenki świąteczne, zaczynają się te filmiki, no po prostu ulubiony mój czas w roku. Bardzo się cieszę, a w tym roku, tak swoją drogą, będę spędzać święta w zupełnie inny sposób niż zwykle, ale jeżeli chcecie się dowiedzieć, w jaki sposób w tym roku będę spędzać święta, to musicie wbić koniecznie na mojego Instagrama, ponieważ tam na pewno będę dawać znać i będę pokazywać, jak to będzie wyglądało i powiem tylko tyle. Przez całe moje życie spędzałem święta Bożego Narodzenia w Polsce. Pierwszy raz będę spędzać poza Polską, więc wbijcie na Instagrama i zobaczycie. Ała! Oho, dotarło do niego po czasie, dotarło. O, ale walnął. <laughs> Oj, krzywda dzieci mnie tak bawi. <laughs> Żartowałem. Okej, okej, okej i... <laughs> O, to jest dobre. I tu ktoś wyrwie mocną sztukę. Uwaga, ta dziewczynka podejdzie tu. Tu. O kurczę, mały jest. To ten mały ma... O nie, o nie, o nie. O nie. O nie, o nie, o! Jaj, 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 jaj. <laughs> Ale szkoda. <laughs> Okej, oho. Kot ninja, kot ninja. Pyk, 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 pyk. W ogóle mi nie szkoda tego kota, przyznam szczerze. <laughs> Jaki komentarz. <laughs> Co? Tak się ćwiczy te obroty? Przysięgam, ja bym się wywalił na tym. Tu. Nie utrzymałbym pionu. Nie ma opcji. Przy tej prędkości już jestem tam gdzieś pod drzwiami. <laughs> Pyk, jeden poszedł. O, pyk, drugi poszedł. O nie, ja wiem. I ta jedna rura, ta albo ta jest zabetonowana. Ta jest zabetonowana. I on się zakopnie o to. <laughs> O kurde, to jest dobre. Złamana stopa na bank. <laughs> Teraz zobaczyłem ten napis papież. <laughs> Dobre, dobre. <laughs> Fajne.
In girl world, Halloween is the one night a year when a girl can dress like a total slut and no other girls can say anything about it.
Gru! Gdzie minionki? Gdzie minionki?
The hardcore girls just wear lingerie and some form of animal.
Coś kurde, proporcje się trochę pomotały. Coś ten minionek za duży. <laughs> Co to jest? Co to za nowe przeżegnanie się? <laughs> Zarąbiste.
Rodo, trzymaj wodę.
Oho. O, ale był skorpion! Patrz to! Yo, jest skorpion! <laughs> Dobra, żyje, żyje, jest git.
Żyjesz? Rodo?
<laughs> Co ty? Szyby nie widział! Szyby nie widział!
Ja pierdzielę. Wyobraźcie sobie, że to wy jesteście tymi osobami. Idziecie sobie i po prostu tak o, pum, nagle na płasko, nie? I cała restauracja na was <laughs> patrzy.
Go, honey. I love you. You okay? Yep. You got enough water?
Yep.
You feeling good?
Uh-huh.
Should I shut up?
Yep.
Okay.
<laughs> Czy powinno się zamknąć? Tak. <laughs>
A twoi rodzice przypadkiem nie są piekarzami?
Nie, a co?
To jak oni upiekli taką bułeczkę?
A twój stary nie jest przypadkiem właścicielem salonu Mercedesa?
Nie, a czemu?
No to spierdalaj.
No, prosta gadka. Bujaj się, kurde. Nie umiem tak strzelać, kurde, palcami. Niektórzy tak potrafią. Wypadnie. Oh, jak ja kocham ten głos. Powiem szczerze, jak ja słyszę dziecko, które zrobiło coś i później bardzo żałuje, że to zrobiło i zaczyna tak przeraźliwie płakać, jeju, miód dla moich uszu. Bo to jest najlepsza kara i najlepsza lekcja dla tego dziecka. <laughs> To jest dobry mem. Tak właśnie było. Zaczął płakać i ja, bo wiem, że to jest dobra lekcja. <laughs> A to jestem ja. Ja będę właśnie takim starym. Jaka świnia! Język mu tak... Zarobista świnia. Ej, muszę to zrobić. Muszę to zrobić, przysięgam. Muszę, muszę, bo się uduszę. I nie mam za dużo czasu na to, ponieważ jest godzina 16:25 i to dzisiejsza data. Co oznacza, że odcinek musi wlecieć za godzinę, niecałą. Musi być na kanale, a ja nie mam miniatury i nie mam zmontowanego tego filmu do końca i przypomniałem sobie teraz o tym, że miałem dograć ten fragment, więc jadę szybko do sklepu po loda i liczę na to, że moja siostra bardzo szybko się na to złapie. Fajne jest to, że jak znajdę jakiś śmieszny filmik w internecie i jestem w stanie go jakoś ograć z moją siostrą, żeby zrobić z tego śmiesznego TikToka, to staram się to zrobić, żeby pokazać wam to na filmie i przy okazji zaprosić was na TikToka. Serdecznie zapraszam, wbij i zobacz, ponieważ tam więcej takich śmiesznych filmików wrzucam. Miałem to zrobić wczoraj i zapomniałem, dlatego jadę teraz do sklepu i kupuję to szybko jakiegoś loda i zrobimy to, tego pranka na nie, ale potem dam jej tego loda, żeby sobie zjadła, okej? Tosia, nowy lód ekipy. Chcesz spróbować?
Nowy?
Dzięki.
To stary lód. A tak, to było takie średnie.
<laughs> Kurczę, nie wyszło. Widziałem taki śmieszny filmik, gdzie ktoś daje komuś loda i ktoś papierek zabiera.
Ja widziałam w ogóle, że to na pewno nie.
Ale chcesz?
Nie, możesz to zjeść.
Kurczę. <laughs> Nie miałem ochoty akurat. Jestem niezadowolony, nie wyszło. Miało być śmieszniej. Na filmiku było śmieszniej.
Nie. Nie, znowu to AI. <laughs> Co tu się wyprawia? <laughs> Ja dobra, stop, mam dość już tego AI-a, nie?
O, tofu. To jest tofu? Tak? To jest tofu.
To jest tofu? <laughs> Oni jakoś generują strasznie dużo memów ostatnio. Było i do pieca, teraz będzie to jest tofu? What the hell, that's my friend. That's my friend, it just desert seal. Bring it back. Co jest? Papugi tak potrafią gadać, że normalnie taką sekwencję walnęła długą? Nie, to jest AI chyba mi się wydaje. Dobra, co ja gadam w ogóle?
Nothing beats a Jet2 holiday.
Okej. Jakaś kaczka za psem idzie.
And right now, you can save £50 per person.
Ała, go działa.
That's
<laughs> Biedny pies! O nie, zawora nie można, zawora nie można. No właśnie. Łoto to. <laughs> Okej, ptaki patrzą, znaczy ptaki, koty patrzą na ptaka. Coś mi się wydaje, że będzie tu zaraz atak jakiś ze strony kotów. Zaraz ruszą w niego, zaraz ruszą. <laughs> Ej, dobra, dobra, jakbym był psem i bym mieszkał w domu, w którym by były koty, to bym tylko czekał na taką okazję, bym to robił codziennie. Okej, małpa jakaś.
nothing beats a Jet2 holiday.
O co chodzi?
And right now, you can save.
Poszła, biegnie, O kurde się Dobra, to jest niemożliwe, te małpy są. Okej, ziomal se patrzy przez drzwi. O, przyszedł klient. O kurde, on przyszedł, że on nie zauważył go. Oj, dobra, też bym się wystraszył w takiej sytuacji. Świnka. Świnka Pepa. O, ja wiem, chyba coś stanie. No. O, właśnie, <laughs> właśnie. Dziecko niegotowe, że zabawka tak zachrupka.
Pamiętam, jak jeszcze kilka lat temu oglądałam The Voice of Poland i czułam przez ekran emocje uczestników, wczuwałam się w ich rolę, czułam ten stres, czułam tą ekscytację, wolę zwycięstwa. Jest to dla mnie niesamowite, że już niedługo poczuję te wszystkie emocje na żywo i to w roli współprowadzącej programu The Voice of Poland.
Wow!
To niesamowite.
Wow, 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 kurczę. No nieźle, prowadząca w The Voice of Poland to jest, kurczę, to jest fajne wyróżnienie. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajna robota, być prowadzącym jakiegoś programu telewizyjnego. Myślę, że taka całkiem ciekawa i myślę, że sprawiająca dużo radości robota. No a co najważniejsze, no to słuchajcie, no. Jak byłem na festiwalu ekipy, to nagrywałem sobie TikToka z tamtego dnia i na przykład Hajhania nagrała mnie spod sceny moim telefonem, więc co?
Jutro nie, mamy tak niebo, mamy siebie. Dwie istoty na jednej planecie.
No, mogę się teraz flexować do końca życia, że, prawda, prowadząca The Voice of Poland mi nagrywała TikToka, nie? <laughs>
U nas jak widać, śpiewająco.
O, widać, widać. O, dajcie to, dajcie to, miejmy to z głowy, odbębnijmy to.
Pada na stanach skulony hałd, na posolony świat. Cieszy się śnieżny
Ja pierdzielę, dobra, te glonojady dalej, dalej nas nawiedzają. Ale to nie czas na to, żeby oglądać świąteczne filmiki. Je będziemy oglądać, ale myślę, że to na następnych odcinkach z serii scrollujemy. Na dzisiaj to wystarczy. Jak wam się odcinek podobał, łapka w górę i subskrypcja. Widzimy się w następnym materiale. Elo!